W Ostrowcu o tym, że zbliża się jedenastego listopada, Narodowe Święto Niepodległości, już od dziewięciu lat przypomina organizowany przez Miejskie Centrum Kultury i Stowarzyszenie Przyjaciół Związku Strzeleckiego Strzelec Przegląd Pieśni Patriotycznych i Legionowych.
Cieszy to, że jest wielu uczestników. Ten konkurs jest adresowany zarówno do uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Największym zainteresowaniem cieszy się w tej najmłodszej grupie.
Uczestników z każdym rokiem przybywa. W tym roku do konkursu zgłosiło się pięćdziesięciu wykonawców, czterdziestu trzech solistów i siedem zespołów. Przesłuchania trwały niemal cały dzień.
Będziemy oceniać no, przede wszystkim predyspozycje sceniczne, swobodę wykonawczą na scenie, pracę z mikrofonem, emisję głosu u dzieci, w jaki sposób dzieci operują tym głosem.
Co takiego jest w pieśniach i piosenkach patriotycznych, że ich wykonawców nie brakuje?
Podobają mi się bardzo, jak śpiewają tutaj dzieci. Po prostu taki fajny głos jest w nich. Fajnie się ją, ich śpiewa.
Lubię piosenki patriotyczne, ponieważ są, niektóre są takie żywe.
Wiktoria na co dzień śpiewa w chórze Astra. Dziś na tej scenie wykonała dwa utwory. Tu wszędzie jest moja ojczyzna oraz Sanitariuszka Małgorzata. Zwłaszcza ta druga przypadła jej do gustu.
Jest bardzo ruchliwa.
Piosenki patriotyczne i legionowe mają swój wyjątkowy rytm i emocje zapisane w warstwie muzycznej i tekstowej.
Chęć walki, prawda, strzelanie i ułani i, i, i żołnierze, dlatego myślę, że tutaj takie, takie emocne, emocje, walka i, i potrzeba, prawda, obrony tej ojczyzny.
Przypominają o historii naszej.
Przesłanie to często właśnie ten magnes, który przyciąga zarówno chłopców, jak i dziewczynki. Utwory, które kiedyś na ustach niesione były przez bohaterów o bohaterskich czynach w wojennym życiu, tęsknocie za wolnością, opowiadają dziś dzieciom i dlatego też dorośli, rodzice i szkolni opiekunowie do uczestnictwa zachęcają, ten przegląd wybierając zupełnie nieprzypadkowo.
Uczymy dzieci właśnie miłości do ojczyzny i do tego, żeby być najlepszym patriotą i ukochać tak Polskę, żeby nie opuścić jej w naj, takich no, najważniejszych momentach.
Samo tylko przygotowywanie się do konkursu już jest lekcją historii.
Interpretujemy też teksty. Mieliśmy teraz na lekcji o niepodległości Polski i też był hymn polski, mieli się na, znaczy nauczyć, już potrafią, ale przypomnieć sobie słowa i poznali właśnie tych najważniejszych bohaterów. Więc inne pieśni też staramy się tak właśnie interpretować, żeby nie tylko takie suche śpiewanie, ale żeby coś z tego jeszcze zostało.
Laureatów najlepszych posłuchać będzie można jedenastego listopada w Amfiteatrze. Wystąpią tuż po Biegu Niepodległości.